Rejestrując się w platformie gamerhash.co, twój komputer będzie dla ciebie zarabiał. Zarobione środki wymienisz w sklepie internetowym. Zacznij już dziś zarabiać na mocy obliczeniowej swojego komputera.
Siemaneczko, z tej strony Mitroks, proszę was przeserdecznie na kolejny odcinek na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzimy po raz kolejny Far Cry 3. W poprzednim odcinku udało nam się zrobić parę zadań, chyba tam 3 z tego co pamiętam, jeżeli chodzi o tę misję, jak i pomóc Buckowi w jednym zadaniu, w którym potrzebował pomocy przy rozbrajaniu bomb. Aktualnie jesteśmy naprawdę bardzo blisko końca gry. Poza odcinkiem kupiłem sobie, można by powiedzieć, że dodatek do Far Cry 3, czyli Blood Dragon. A okazuje się, że to tak jakby nie jest dodatek do gry, tylko to jest osobna gra, coś w przypadku tak jakby Alana Wake'a i Alan Wake American Nightmares, czyli kompletnie osobna gra, która jakiś związek z historią chyba ma, ale w przypadku Blood Dragona to jesteśmy kompletnie w innym miejscu, kompletnie jako inna postać chyba. Aktualnie mam pobraną, więc po zakończeniu Far Cry 3 od razu zabieram się za ogrywanie Far Cry 3 Blood Dragon, która będzie oczywiście osobną playlistą, bo to jest osobna gra do pobrania. Waży coś około 3 GB, tam chyba 2.8 albo 2.9. Z tego co pamiętam, aktualnie znajdujemy się przy Amanaki chyba, bo pamiętam, że w poprzednim odcinku ulepszaliśmy sobie nasz zestaw. Zobaczymy, czy wszystko tak, wszystko jest poodnawiane. Z tego co pamiętam, to właśnie udało nam się ulepszyć trochę postać pod względem w ostatnich odcinkach pod względem ilości noszonej broni. Też udało nam się ulepszyć broń, a w zasadzie je trochę zmodyfikować, jeżeli chodzi o magazynki, celowniki i tak dalej. Jak i też udało nam się zdobyć strój kogo? Strój początkującego najemnika. A, rekruta, tak. Strój rekruta, który jest oczywiście nam potrzebny po to, aby zbliżyć się do Hoyta. Aktualnie jesteśmy bardzo blisko przystani Lazy Shore, to niech będzie, że spróbujemy ją przejąć, bo aktualnie tam mniej więcej musimy się dostać do zadania informator. Więc byłoby dobrze to jeszcze dzisiaj zrobić i zobaczymy. A tutaj w zadaniu co mamy? A, rozejrzeć się po okolicy i iść do kanionu. Tak, to mamy zrobić, to wydaje mi się, że raczej bezproblemowo damy radę przejąć ten obóz, który jest za 100 około metrów. Właśnie. Jeszcze zrobimy zapis gry i w najbliższych odcinkach, tak mi się wydaje, że 3, może 4 i mamy koniec gry. Mamy już z tego, co już widzę, dwa alarmy chyba. Jeden jest tu, a drugi powinien być tu. Wydaje mi się, że raczej lepszym podejściem będzie, jak trochę tak jakby z dystansu spróbujemy do tego podejść. Ja aktualnie mam takie umiejętności... O nie, RPG nie zdjąłem. Mam takie umiejętności, że jestem w stanie wyeliminować ciężkich przeciwników, którzy noszą CKM-y, czy tam flamethrowery i tak dalej. Więc wybitnie dobrze. Tutaj mamy jeden alarm, kolejny ciężki. Czyli bez znaczenia tego, czy mam strój, czy nie mam strój, tak by mnie zaatakowali.
Czy alarmy są już wyłączone? Wydaje mi się, że chyba tak.
Motherfucker! Keeps doing that.
Mnie ciekawi, jak ja niby nie miałem jeszcze wskaźnika eliminacji pokazanego. O nie. Już musiałem tak to zrobić. Tak! To mi trochę ułatwiło sprawę. Na razie pozostałbym przy tym karabinie maszynowym, bo on jest według mnie naprawdę przepotężny. I spróbuję tutaj ich dwójkę jakoś ładnie wyeliminować. Może jak on podejdzie, to spróbowałbym na niego wskoczyć. I potem na tego drugiego. Nie zadziałało tak jak chciałem, niestety. O nie, on wybuchnie, tak? Nie wiem. Boję się trochę. Dobrze, że miałem te apteczki. No i pięknie. Obóz wyzwolony. Jeżeli będzie tutaj jakieś polowanie, to z chęcią je zrobimy. Bez alarmu. 550 expa. Mamy jakieś zadanie. A, to niech będzie, że jeszcze dzisiaj je spróbujemy wykonać. Czy rzadkie, czy nierzadkie? Nierzadkie. Wściekłe psy terroryzują rolników. A dobra. Czyli ze wścieklizną, rozumiem. O, to jest przy okazji bardzo blisko lokalizacji zadania fabularnego, tak? Tam jest koło chyba kanionu, tak mi się wydaje. O nie, mam doszedł do wyznaczonego miejsca, no faktycznie. Czyli nawet jeszcze nie wiem, jak daleko nam te psy, ale mi tam aktualnie się nie śpieszy. Z tego co widziałem, to zostało coś koło niby godziny gry, ale z moimi umiejętnościami i ekwipunkiem wydaje mi się, że raczej trochę dłużej to może zająć. Wszystko mam ładnie przeładowane, to wychodzi. No, amunicja do karabinu by się na pewno przydała. Jakby przydałoby się odkryć wieżę widokową po jakieś znaczniki. Na pewno, że akurat fajne są te fortece do zdobywania. Mam wrażenie, że w Far Cry 4 one były trudniejsze. A może tylko moje spostrzeżenie. No i powiem, że w tamtej sytuacji dupę mi naprawdę uratowało to, że miałem dodatkowy pasek zdrowia, który udało mi się zdobyć w poprzednim odcinku, praktycznie że pod koniec, jak i to, że miałem apteczkę.
O, nie będzie za tego RPG. Zwierząt aż ósemka. O, już widać. Przy okazji trochę tych pieniędzy zdobędziemy, ale nie wiem, czy one jeszcze mi się na coś przydadzą. O, i wszystkie są w jednym miejscu. To one mnie nie atakują? No byłoby lepiej, jakby się zainteresowały mną, a nie tak uciekały ciągle. Już miałem mówić, że... Oj, tutaj jest ten kanion. O nie, nie, nie. To ja muszę te wściekłe psy jakoś inaczej zlokalizować tutaj. Piątka ich została, kurde. O! Mam nadzieję, że tych psów jest więcej niż tylko piątka. Chyba jeszcze będzie problem, bo część z nich poszła na kanion. A czy jak one wyszły z tego obszaru, to mogę je zabić? Tak, mogę, o. Okej, czyli to jest tylko wskazany obszar, gdzie najprawdopodobniej mam ich szukać tylko. A tak to one mogą jeszcze gdzieś indziej sobie chodzić. Oby to była zielona roślina, ale jest to... Tak, zielony. Bardzo fajnie. Bo na pewno mi się przydadzą te zielone liście do chociażby... A, apteczki. Tylko że to już się pojawia problem, bo zostały niby 3. Ale póki co ani widu, ani słychu. Dobra, już jest jeden. Czy to nie świnia jakaś? Nie, to pies. Nie dostał, aha. Boję się, że jak zmienię broń na jakąś inną i go zabiję, no to zadanie niestety zostanie przerwane. Z nich już będzie, że sobie pobiegamy za nim trochę. No naprawdę, no wściekłe psy nie chcą się mną zainteresować? No wreszcie. Dwójka ich. Ja bym poszedł bardziej w okolice tego kanionu, ale nie wiem, czy przypadkiem coś z zadaniem fabularnym się nie spieprzę, jak tam od razu pójdę. No oczywiście mam nadzieję, że w tej okolicy kanionu będę mógł wreszcie używać broni, no bo przez ostatni odcinek, jak byliśmy tym podającym się rekrutem, to niestety żadnej broni nie mogliśmy używać, bo oczywiście gdybyśmy kogoś zabili, wszyscy zostaliby zaalarmowani, od razu misja się kończyła niepowodzeniem. Jeszcze jeden niby. Jest coś. Okej, czyli one tak jakby lurują się tutaj, na to wychodzi. Tak.
No, pięknie. O, jednak ten kanion jest, tak jak mówiłem, w tej okolicy. Wydaje mi się, że chyba tak. A wieża radiowa? Niby nie tak daleko, ale niech już będzie na razie ten kanion. No, oczywiście jest to najważniejszy zapis gry. W podręczniku chyba jakieś dwie nowe rośliny. To jest ciekawe, że mam aż tyle odmian różnych roślin, które dają na przykład zielone liście. Dla mnie to jest bardzo fajna sprawa. I chyba to nie jest w tej okolicy, o której mówiłem. Chyba nie, ale tak dużo nie zmienia. Na razie nie będziemy się leczyć, no bo wiadomo, ten nasz stymulant, co to już jest, leczy nam chyba 4 paski zdrowia, a aktualnie brakuje nam tylko jednego. Szkoda, że tutaj nie możemy tak jakby wybrać, czy chcemy się sami uleczyć, czyli po prostu, nie wiem, prostując rękę albo palce, czy używać apteczki. To jest dla mnie trochę przykra sprawa, ale na razie zostaniemy przy naszym takim ekwipunku tymczasem i zobaczymy potem, jak to się rozwinie, bo raczej rekina tutaj nie spotkamy. A jak wiadomo, brakuje mi tylko jednej skóry rekina, aby mieć
This is the place. Time to get some pics of the leaders.
wyższy poziom broni. Aha! Przejść do obozu górniczego od strony rzeki. Palani, kolejna nowa roślina. Kurde, akurat postarali się w tej wersji, jeżeli chodzi o te wszystkie rośliny. Ale po co ja mam zrobić zdjęcie tym przywódcom? I gdzie w tej całej sytuacji jest sam? Zachowuj się jeszcze agresywnie, na to wychodzi. Ale co to jest agresywne zachowywanie się, bo nie rozumiem.
Hey, you need to work on your trigger discipline. This is not a free fire zone. Aren't we here to kill people? Shoot first, ask questions later. Stay alive. It's as simple as that, nothing more.
Podoba mi się tutaj to akurat, że mamy kurczę ten strój najemnika i nie atakują nas. Póki oczywiście sami ich nie sprowokujemy jakimś dziwnym zachowaniem. Wydaje mi się, że raczej zbieranie roślin zaalarmowałoby ich. No a przy okazji się też okazało, że żadnego miejsca w ekwipunku nie mieliśmy. Dziwne, że nikt się jeszcze nie zorientował, że to my nie jesteśmy my.
Here's a good place to watch.
Paradise my ass.
That's the roll sheet. Gotta get my hands on it.
What the hell are you doing?
Okay, nothing to it, right?
Gotta find something to blow that truck so he can't get away.
Znajdź RPG? Ale gdzie ono może być? Myślałem, że tam na tamtej wieży będzie. Już straciłem trochę czasu, kurde.
Shit, they're leaving a lot of stuff. Man!
O kurde. Jeszcze tam dotrzeć? O, to są jakieś żarty. O nie, przecież tu jest tyle ognia. Nic nie widzę. No, przysięgam. Co jest? Gdzie ja mam... Którędy niby? Jakoś tam do góry muszę się dostać, ale... Od której? Noż kurde. Jakoś od tamtej? Chyba ta. O nie no. Kolejni. Ale chyba dobrze idę, jeżeli się pojawiają przeciwnicy. Dajcie amunicję. Trochę niby dali, ale no... Na początku było ogromne zamieszanie, bo... Tutaj było tyle ognia, że ja nie wiedziałem naprawdę, jaką drogą miałbym niby pójść. Może jakoś tutaj? No ja muszę być naprawdę bardzo wysoko. Bo na tamtym most się dostać. Wydaje mi się, że no chyba jakoś tam będę musiał dojść.
Uuu. A, amunicji nie mamy, no tak. Czy on w stronę granatu uciekał, ten jeden? No nie no. Aż tyle naprawdę zapasów pomarnowałem. Niby fajnymi odnośnikami są te tyrolki. Do tego, aby mniej więcej się poruszać gdzieś. No kurde. O, amunicja wreszcie. A na początku było takie zamieszanie, że nie wiedziałem kompletnie, gdzie iść. Tutaj akurat jest... O nie, aptekę słyszałem, kurde. Na jeden pasek.
Holy shit!
I tak sobie zdałem sprawę, że gdybym nie wymienił tamtego flamethrower, to znaczy RPG na flamethrowera, to kurde, miałbym niby lepszą sytuację tam wtedy. Niech będzie, że wytworzymy jakąś aptekę. Wykonywanie przedmiotów, leczenie, lekarstwo. Mogę niby to pobudzenie endorfiny zrobić. To miałem dodatkowe paski zdrowia, ale... No. Zacząłem o tym myśleć dopiero po oczywiście skończonej najcięższej, najcięższej walce i tyle.
This doesn't look good. I've got to get out of here.
Nie! Jak to leciało?
This doesn't look good. I've got to get out of here.
Uff, udało się wreszcie. Teraz to na kompletnym speedrunie zrobiłem, czyli biorę wzmocnienie endorfiny i lecę przed siebie. I tyle. O, tutaj no zabiję się na pewno. A może stąd dam radę? No jak to leci?
Ooh, safe!
No kurde, no bardzo dziwny jest system latania tutaj niekiedy.
Sam, I did it. I have the roll sheet.
Good. I will alert Hoyt. Expect a rendezvous. Get into character and present yourself at the gate to his compound.
Wszyscy. O, ciekawa nazwa zadania. 600 metrów. Znajdź bazę Hoyta. I ta baza jest tutaj. Uuu, bez szybkiej podróży. Co ciekawe. To niech będzie, że spróbowałbym jeszcze dzisiaj może ten maszt szybkiej podróży odkryć. To znaczy, jaki masz szybkiej podróży? Stację radiową. Trochę okolice odkryjemy i chyba spróbujemy dojść do tego Hoyta. Byłoby dobrze, kurczę, odnowić sobie zapas amunicji, no bo on nie jest za ciekawy. Ale wydaje mi się, że raczej to w tej sekwencji nie będzie takie najważniejsze, no bo w końcu mamy posiadłość Hoyta, to pewnie tam nie będzie dużo strzelaniny, no bo będziemy w końcu pod przykryciem, pod przykrywką bardziej tego najemnika. Więc nie wydaje mi się, żeby potrzebna była nam amunicja. Ale że będzie jakaś sytuacja podbramkowa, wyjmujemy RPG. Jeszcze mamy sporo granatów, do tego też chyba te wybuchowe strzały. Ale nie wiem, jak mogę je wyekwipować, bo pamiętam, że jakoś pod skrótem klawiszowym to było. Więc nie wiem. A tutaj mamy zagrożenie już na samym starcie. To może jakoś inaczej tam spróbujemy dojść. Szkoda, że tutaj na przykład nie mamy takiej kotwiczki jak w Far Cry'u 4. To bardzo fajnie ułatwiało niekiedy opcje wspinania się i tak dalej. Oczywiście nie po każdych krawędziach, tylko po tych, które były specjalnie oznaczone. A i tak to było fajne naprawdę, przyspieszenie rozgrywki. A wydaje mi się, że chyba jakoś tędy damy radę dojść. Jestem strasznie nahypowany na ten pseudo-dodatek, to tak naprawdę inną wersję Far Cry 3, czyli Krwawy Smok. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że będzie superancko. Bo oczywiście na Ubisoftie to mam, bo kupiłem sobie kluczyk i już mam wszystko ładnie pobrane, przygotowane, więc mam nadzieję, że fajnie pójdzie. Sama gra nie jest jakaś wybitnie długa, trwa coś około 3, 3,5, 4 godzin. I niestety nie jest po polsku, ale to jest oczywiście łatwy angielski. To nie będzie jakiegoś problemu. To wchodzimy tutaj, zobaczymy też, jaką w ogóle broń będziemy mieć odblokowaną w przypadku tej stacji radiowej i też ile ich w ogóle już będę mieć. Wydaje mi się, że to już może być moja 10 z 18, albo nawet lepiej. Aha, to jest ciekawa kwestia. Znaczy jakoś tak właśnie to trzeba było. No i kiedy te fajne przejścia nam też pokazują, jak mniej więcej mamy iść. Uuu, kamizelka kuloodporna. Przyda się na pewno wszystko.
Już myślałem, że głową coś zahaczę. Na szczęście już dochodzimy i chyba to już będzie właśnie przed nami. Pięknie. I przy okazji będziemy mieć szybszą podróż, bo oczywiście wejdziemy na tyrolkę. I zobaczymy, jak to będzie dalej wychodziło. A powiem, że akurat się cieszę, że się to udało zrobić. No, tych stacji radiowych trochę zostało. Jestem szczerze zaskoczony, ile tych fortec, a w zasadzie tych posterunków tutaj jest. Bo 34 chyba, ja na razie mam 8 z nich. No to nawet mniej niż 1/4, jak tak liczę. Ale w porządku. I pewnie zrzut będzie odblokowany chyba tam, tak? No raczej tak. A jak mapa się plasuje? No, mały kawałek, ale może być. I mamy kompleks. O, 10 właśnie z 18 i MS-16, to jest chyba jakiś taki karabin. Odblokowano zrzut. No dobrze. Przy okazji się jeszcze uleczymy. No i niestety tak po drodze jedynie co to możemy spotkać świnie, a spodziewałem się, że spotkamy może... No jeszcze tego jednego nieszczęsnego rekina, bo przydałoby się mieć 4 bronie. W zasadzie 4 sloty na broń. Nie pamiętam, jak to wyglądało w Far Cry'u 4, ale wydaje mi się, że tam chyba dużo poza odcinkami farmiłem, tak mi się coś przypomina. Dawno, dawno oczywiście nie grałem, ale coś mi się tak kojarzy, że właśnie sporo czasu spędzałem na farmieniu poza odcinkami, aby móc oczywiście to łatwiej sobie radzić, bo akurat Far Cry 4 według mnie był trochę trudniejszy. Ale to też zależy. A tam mi się znacznie bardziej podobał bilans pieniędzy, no bo tam oczywiście mieliśmy początkowy limit, nawet nie wiem ile, ale nigdy nie udało mi się do niego zbliżyć. Na tyle bym miał jakiś problem, a tutaj 1000 tylko mieliśmy na początek. Chociaż w sumie wszystkie broń proporcjonalnie znacznie mniej kosztują, więc to jest trochę uzasadnione, ale ciekawe, że akurat wybrali taki system. Że w trójce bardzo mało, a w czwórce nagle taki ogrom. W piątce to w ogóle niczego nie kupowałem. Więc nie pamiętam, ile to mogło wszystko kosztować. A w Prime no to wiadomo, nie było chyba takiego wyboru. A w sumie czego ja się boję, no przecież ja mam ten strój najemnika.
Jason, how goes the mission to kill Hoyt?
I'm stronger than ever. Let Citra know that he's as good as mine.
Do not worry. I am always at Citra's side.
O, sam to jest.
Put on your best poker face. You get one shot at this. Come.
Hey.
This is Foster.
Ah, Nagi-san, take a cigarette break. You, sit. Where's this list of traitors on your photos?
Here.
Huh. That's great work, kid. Yeah, join me for a celebratory cohiba. That was quite a show down there.
I don't really smoke.
Oh, you're concerned about cancer. <laughs> That's goose shit. Cancer won't be what kills you. Sir, you look like you want to be in my inner circle, Foster. But you know, I can read people. You're a floater. You jump from job to job and never commit.
Nothing's satisfied me yet.
Ah. Well, do you know the real secret to keeping employees happy? Fear. So, hobbies. Cooking, painting, movies, crystal meth. What are yours?
I like to hunt.
I'm a hunter myself. The noblest of professions. But you know, I like to hunt real game. I can offer you travel to slave markets in Rio, Hong Kong, New York. This is a global enterprise. Globalization is the future, bringing things from far away to me. Look at American industry. They put a 1, 2, 3 on a contact lens, so when I'm going to place it in my eye, I can tell whether it's inside out. Now, why 1, 2, 3 and not ABC? That way they can export it around the globe and straight to me. And guess what happens when I'm wearing it?
You don't see the 1, 2, 3?
Isn't that fucking amazing? That's progress right there. That is civilization. But you know, some guys, they just don't get it. You see that boat out there? I'm holding it and the people on board for ransom. But the customer, he just doesn't want to negotiate outside country lines. Bah. See, I prefer the European recordings. The brass sections in American orchestras too bombastic. Boom! <laughs> That's the heart of it, Foster, right there. I ensure our slaves come from around the globe. And just like that little contact lens, my product is universal. Now, there's something I'd like you to do for me. I have a prisoner downstairs. I want you to find out who he is, who his benefactors are. Then I want you to beat him until he can't stand up. I'll send Sam with you.
All right.
Oh, I'll keep my eye on the camera feed. I so rarely get to watch another professional at work. Come on.
Hey, don't disappoint me.
Zadanie wydaje się być bardzo ciekawe, więc w takim razie póki co zakończymy ten odcinek. W przyszłym odcinku spróbujemy zrobić całe to przesłuchanie. Siemka.